Hej, hejo!
No dzisiaj drugi odcinek vloga, tak? Tak.
No, jak wiecie, dziś nie ma Nancy, ale to jest Nancy, zaczarowałam ją, bo dzisiaj nie wiedzieliśmy, że to nagramy i nie wzięła Nancy.
W ogóle
Zdrajczyni, nie wzięłaś Nancy.
tak, do szkoły to raczej ja nie biorę ogólnie petków, chyba że wiem, że do Wiki przyjadę tutaj.
No.
Dobra, na początku powiedzmy tą informację.
Tak, dobra. Chcielibyśmy dodać taką informację, że jeżeli ktoś zna kanał Tiarusi Kochanej, to no po prostu ona już na niego nie wchodzi, dlatego, bo hasło ktoś jej zmienił już nie raz.
Nie wchodzi mi teraz w ogóle.
No, już jej nie wchodzi. Nie wiemy, ona już ma tego dosyć, ciągle zmienia hasła. No więc postanowiłyśmy, że ona, ja pozwoliłam, ona się zdecydowała mieć razem ze mną konto, więc to jest teraz konto Wiki Tiary, ale nie będę zmieniać nazwy z Wika LPS, dlatego, bo martwię się, że jak ktoś mnie ogląda, to nie będzie mógł mnie znaleźć, jak ktoś mnie nie subuje.
No jak ktoś nie ogląda też tego filmu.
No więc to taka info, że ona już nie jest na swoim kanale, tylko na tym, teraz będzie szukać w moim filmie. Dobra.
Ale też się mnie nie pytajcie, kiedy wstawię kolejny film, bo on nie wstawi już nigdy.
No.
Ha, ha, ha. Dobra, no to przejdźmy do tematu.
Zamknij się.
Przejdźmy do tematu.
Znasz jakiś rym Zamknij się? Ja znam od Pudi. Cicho mija. Sama zamknij ryja. Coś takiego. <laughs> A Pudi, gratulujemy Ci, że masz 10 tysięcy subów.
Tak.
Gratulacje. Au.
W ogóle film, który nakręciłaś na 10 tysięcy subów, był bardzo fajny.
No. Bardzo się cieszymy. Oczywiście nagramy ten krótki taniec naszych pet hopów. Oczywiście.
Planujemy chociaż.
Kupiliśmy sobie specjalnie takie lakiery do paznokci, żeby mieć ładne paznokcie na filmie. No więc może przejdźmy do tematu. Dziś rozmawiamy o feriach. Jak Wam minęły ferie? Wiem, że niektórym już dawno się skończyły, ale nam dopiero dzisiaj pierwszy dzień mamy szkoły. A Wam się pewno już niektórym skończyły, tak? No bo wiecie, każdy ma inaczej.
No, a my to nam po prostu pani przełożyła.
No. Prawie całe nasze miasto ma tak.
No tak, i my się nie spotkałyśmy w ferie, dlatego nie było razem filmu.
Marty też. Dobra, cicho. Dobra, cicho. No więc dzisiaj rozmawiamy o feriach. Jak nam minęły ferie? Dobra, mi minęły... No idź stąd, nie możesz słuchać moich ferii. Bo zostaniesz więźniem. Bo zostaniesz. Mi minęły ferie bardzo fajnie. <clears throat> Na początku siedziałam trochę w domu, byłam u babci, nocowałam u siostry. Nocowałam również u Tiary, a Tiara u mnie. No i dzisiaj, nie dzisiaj, Boże, w drugim tygodniu ferii przez cały tydzień uczyłam się jeździć na koniu po godzince. Nawet miałam raz wyścig, ale taki mini. No i miałam jeszcze, no byłam jeszcze ze 3 razy na basenie. No i jakoś tak minęło.
Co to teatrzyk jest?
No tak, moje ferie również mi minęły wspaniale. W sumie to mi się wydawało nawet, że były krótsze niż były. Ale wiecie. <clears throat> W sumie to połowę ferii spędziłam w domu. <clears throat> Nocowałam u babci, z siostrą się też się tam bawiłam. Nocowałam u Wiki, Wika u mnie, jak już wiecie. W drugim tygodniu zaś w piątek, właściwie to trochę wcześniej, kupiłam sobie nowego pet shopa. Nie pokazywałam jeszcze. I tak. W piątek, tak, w piątek, no, dostałam nowego szczeniaczka, takiego żywego pieska. Nazywa się Ojo, jest to chłopczyk, naprawdę słodki. Podoba mi się i ogólnie tak mi minęły ferie.
A rozum? Gdzie ty masz rozum? Jaka rasa się mówi?
To jest York, taki malutki. W sumie to ma 6 tygodni, we wtorek będzie miał już 7.
Na chwilę idę do cioci, dobra?
Hej. No dobra. Mam nadzieję, że oczywiście nie będziecie na mnie źli, że odchodzę z kanału mojego starego. Ale ogólnie może kiedyś jeszcze, jak odgadnę hasło, bo nie lubię zgadywać, to może kiedyś jeszcze zacznę historię. No. No i to chyba na tyle.
Ej, Angie, słuchaj, oczywiście spadł. Fail. No wiesz, musimy już do ciebie jechać, musimy szybko się uwinąć z vlogiem. Dobra, moi kochani, <clears throat> ten vlog będzie trochę krótszy niż tamten, bo właśnie moja mama śpieszy się do pracy i zawozi nas do Thiary. I właśnie musimy się szybko uwinąć, bo jadę do Thiary.
Szkoda już tego spadły petki.
W końcu. Dobra. No więc tak. Minęły nam ferie ogólnie super, dobrze się bawiliśmy, ale w sumie z jednej strony się też cieszymy, że w końcu jest już szkoła, bo przez wakacje na przykład przez ferie się w ogóle nie spotykaliśmy, no bo to nie ma jak, bo daleko od siebie mieszkamy, no to wiecie jak to jest.
No tylko to na nocowanie.
A tak to w szkole to zawsze odbierają nas mamy na zmianę. No ale teraz <laughs> czekajcie te 4, 5, 3 miesiące, bo w czerwcu lub w lipcu pojawi się film Nasze wakacje. Weźmiemy 4 petki. Ja biorę Lunę i Toma i może Angelę. A ty kogo bierzesz?
Ja biorę oczywiście Nancy, moją Angelę, może mojego Pikusia.
Nie bierz za dużo, później wzięła 4 i co? Jak weźmiesz...
No ja też biorę 4 i jeszcze jakiegoś panienka być może.
Dobra. Lexi. On Lexi się jeszcze nazywa?
No tak, ciągle jest Lexi albo Holly, jeszcze nie wiem.
Dobra, a chodzi to ode mnie.
No.
Dobra, moi drodzy. Możecie pisać w komentarzach, jeżeli ktoś nas teraz ogląda, bo po tym co widzę, to nikt nas nie lubi. Nie, tak właściwie.
Ale w sumie to 10 subów to całkiem spora liczba jak na taki kanał.
No.
Niedawno to...
No więc, wiesz, bo wiecie, <coughs> sorry, ale dziś mam chrypę. <coughs> Może ze stresu, bo dziś była taka jedna. Nieważne. Dobra, weź mnie nie bij w realu. Chcieliśmy walnąć. No ona mnie bije w realu, za kamerą. Rozpłaczę się zaraz. Jak ta lala.
Dobra, nieważne. My już powoli kończymy, bo musimy się do mnie zbierać. Zatem chodź i się żegnamy.
To twoje. Ale nie, no moi drodzy. Tak, nie wiem, co jeszcze powiedzieć.
No.
Piszcie w komentarzach, jak wam minęła seria.
No.
No więc
No to my już się chyba powoli z wami pożegnam.
no chwilka. No chwilka, tylko coś pokażę.
Sekundka.
Pokażę wam ludzi, którzy jadą ze mną na wakacje.
Siema.
Ja, Tom, Angela, no i Pepsi tej Tiarki. Tiarusi.
No, dobra.
No dobra.
To my już.
Improwizacja. Przywalmy w łeb. Ale realistycznie? Ale jest twarda. Dobra, ile już nagrywamy? Weź, bo jestem ślepa.
Okej, zaraz zobaczę, poczekaj, to 8 minut to my już tam.
Powoli, jeszcze nie woła nas ciocia mama.
Ciocia mama.
<laughs> Dla niektórzy lubi mama. Ale jesteśmy już mamusią.
A więc ciocia mama!
Dziś mam ładną bluzkę.
Dobra, ma fajne spodnie.
Ja mam fajną bluzkę z jaguarem. Czerwoną z jaguarem.
A mam taką, ja mam taką różową, nie lubię różowego, ale ogólnie fajnie.
Lol. Taki czerwień bardziej blady.
No taki blady, blady czerwień.
Serduszko ma takie jak taka Anglia chyba, tak? No, dalej sama mów jak chcesz.
No, takie to. I takie róże dookoła, takie tu, tu, tu.
Ogarnij się, ja teraz mówiłam o bluzce.
Ale ja mówię.
A, to mów teraz. A ja mówię o twojej bluzce.
A twoje spodnie?
Okej, lol.
A no tak, to z myszką Miki.
Same. Myszka Miki, strach w guziki.
<laughs> Gra.
Myszka Miki, strach w guziki. Guzik pęka, myszka stęka. Bo nie ma gdzie zrobić kupci.
Dobra. <laughs> To było trochę bez sensu.
No nie ma gdzie zrobić kupci, bo guzik pęka.
Dobra, nieważne. A więc możecie się sobie pożegnać krótko mówiąc z moim kanałem. Możecie mnie teraz tutaj widzieć.
Kredka Felbi Bambino. Różowa.
Tak jest jak fajnie.
A teraz Leciała. I się nie połamała.
Mocne te kredki robią czasami.
No.
Czasami.
No.
Ja to czasami kiedyś sobie pamiętam.
Pójdę po różdżkę magiczną i wyczaruję wam tu zaraz sawanę.
Tak, tak, ale nie, moją sawanę.
Moją sawanę Lil. Nie,
Czy tam red, nie wiem.
u mnie ma nazwisko inaczej.
A ja chciałam sobie kupić sawanę w ferie, ale nie wylicytowałam.
No ja chyba z 40 petków lub zestawów z petkami licytowałam i żadnego nie wylicytowałam. Kaput. Ty ile licytowałam?
Ja też jeszcze z panienką
Cicho. Czary mary. Hokus pokus. Niech mi z nieba spadnie sawana. Au. Musieliście mnie walić?
Tak.
Kamera? Jestem w kamerze. Wow. Tylko raz byłam.
Mama, to nasz vlog.
Chyba raz byłam w psim obozie. Ogarnij downa.
Luna.
Przejmuj różdżkę.
Luna, dawaj.
No jeszcze tutaj nie widać. Au. Zostaw mnie. Na pewno nie.
Okej. Walkie dokie. Wait, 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 wait.
Kurde, kot mi się znowu myszą bawi. Zaraz wrócę. Gadaj coś.
I dobra. Tak, wiem, że trochę zbaczamy z tematu.
Dobra, zabrałam zabawkę mojemu kotowi.
A!
Możecie się pytać, jak mój kot się nazywa, bo i tak wam się to imię nie spodoba żart. Nie no. A jak chcecie, odpowiem. Na pewno odpowiem. Bo mi się jego imię bardzo podoba. Mogę wysłać wam również fotkę jego. No dobra, idź, ile już nagrywamy? Zobaczę.
Ja to ślepa jest 11.
Dobra, to my się z wami żegnamy. Pa, pa, do kolejnego vlogu.
Cześć!
Cześć!